Cześć na K6. Hasło, które w końcu się urzeczywistniło. Kibice, zarówno ci starsi, jak i ci młodsi, tłumnie przybyli na stadion przy Konwiktorskiej, aby wspólnie kibicować czarnym koszulom w walce o komplet punktów. Kolejnym przeciwnikiem druga drużyna Śląska Wrocław. O nastroje przed meczem pytamy prezesa Polonii Gregoire Nito.
Więc fajnie, wreszcie jesteśmy na K6, na pierwszy mecz po bardzo długo przerwie. Bardzo fajnie, bardzo pozytywnie, nie mogłem się doczekać i Viva Polonia.
Atmosfera na trybunach gorąca, kibice stęsknieni za emocjami na K6. Na szczęście piłkarze nie kazali długo czekać na pierwsze okrzyki radości. W 34. minucie spotkania na listę strzelców wpisuje się kapitan naszej drużyny Łukasz Piątek. Kolejne okrzyki, tym razem nie radości, lecz bólu, można było usłyszeć po faulu na obrońcy Polonii. Zawodnik Śląska Wrocław obejrzał po tej sytuacji czerwony kartonik i musiał opuścić boisko. Czarne koszule grały od 40. minuty w przewadze jednego zawodnika. Mimo to druga połowa przyniosła niespodziankę, wyrównującą bramkę dla ekipy z Wrocławia. Na szczęście kibice nie musieli długo obawiać się o wynik, bowiem już 3 minuty później, po fantastycznym dośrodkowaniu, Marcin Kluska pięknym strzałem głową pokonuje bramkarza Śląska. 2-1 dla Polonii.
Brawo panowie, brawo!
Taki rezultat utrzymał się już do końca spotkania. Polonia może cieszyć się z pierwszych 3 punktów w tym roku kalendarzowym. W meczu swoją szansę dostał m.in. debiutant Filip Balcewicz.
Na pewno duża radość i byłem bardzo szczęśliwy, no bo wiadomo, że nasi kibice są naprawdę bardzo żywi i potrafią bardzo dobrze dopingować, więc czułem w sumie pewność na boisku, bo tutaj na trybunach też jest pewność, więc to motywuje.
Nie sposób nie wspomnieć o wyjątkowym wydarzeniu, które miało miejsce w przerwie spotkania. Pożegnanie jednego z najbardziej zasłużonych zawodników z Konwiktorskiej, Adama Pazio.
Wielkie dzięki, mówię, do zobaczenia. To była dla mnie duma przede wszystkim móc występować tutaj w najstarszym klubie Warszawy. Jeszcze raz dziękuję za wszystko i do zobaczenia.
Dziękujemy wszystkim kibicom za wspaniałą atmosferę na stadionie. Jednocześnie przypominamy o trwającej ofensywie marketingowej, o akcjach Kumple z Trybuny oraz Otwarty Stadion, w ramach których można otrzymać darmowe bilety na spotkania Polonii Warszawa przy Konwiktorskiej. Zachęcamy do zapoznania się ze szczegółami akcji. Wszystkie niezbędne linki zamieszczone są w opisie pod filmem. Do zobaczenia na K6.